Witam wszystkich ponownie. E, dzisiaj zajmuję się demontażem dolnej wiązki silnikowej, ponieważ z nią dzieje się to samo co z górną. E, tutaj pokażę, e, od czego zacząłem. Oczywiście zacząłem od alternatora. Na alternatorze są dwie śruby, do których przykręcona jest wiązka. Tutaj jest jedna mniejsza, dziesiątka, śrub, nakrętka to jest chyba e, chyba kluczykiem dziesiątką to się odkręca, a tutaj trzynastką albo ósemką. To jest ósemka albo dziesiątka. To jest na pewno trzynastką odkręcone. I te przewody, przewody, które są przykręcone do niej, znajdują się tutaj. To są te dwa. To jest ten większy i mniejszy. Ja nie mam alternatora jeszcze zamontowanego, dlatego tak pokazuję tutaj na nim, co się tu od tyłu dzieje. Później kolejna sprawa po drodze to jest czujnik poziomu oleju silnikowego, który znajduje się tutaj. Tutaj. I do niego jest taka wtyczka z gumową osłoną. I ta wtyczka po prostu nachodzi na ten tutaj bolec. Po prostu się to o tak ściąga i już, i mamy zdjęte. Kolejny, yy, kolejne miejsce, gdzie wiązka jest przytwierdzona do silnika, to jest tutaj. Ta śruba to jest na imbus piątkę. Yy, przytrzymuje to oczko. Trzeba przyłożyć, wkręcić śrubę i już. I wiązka jest tutaj przymocowana. To jest yy, łapa silnika tutaj. To jest na dole łapy silnika. Później kolejny punkt e, znajduje się tutaj na, roz, yy, na rozruszniku. Do rozrusznika też przychodzą dwa przewody. Jeden to jest ten. Ja mam już wszystko podkręcane, żeby, żeby pokazać. O, tutaj jest jeden. I e, ten przewodzik jest przykręcony śrubką, o, nakrętką dziesiątko, na kluczyk dziesiątkę i podkładka jest do tego. Czyli tutaj jest podkładką. Ja mam tutaj tą śrubkę. O, to jest ta. To jest nakrętka i z podkładką. A i druga śruba, która tutaj się znaczy nakrętka, przykręca a tutaj przewód, o ten duży, gruby przewód. O tutaj. I to jest pod ten drugi gwint, o ten tu, e, tutaj.
To jest nakrętka na kluczyk trzynastkę, czyli to ósemka jest. Ósemka i to jest przykręcone tutaj. Później kolejne miejsce, gdzie wiązka jest przytwierdzona do miski olejowej, to jest tutaj. To jest taki, to jest zaraz za rozrusznikiem. To jest śruba od miski olejowej. Ona przykręca dużą miskę olejową do, do bloku silnika. No, trzeba odkręcić tą śrubkę. dziesięć niutonometrów po, potem trzeba ją dokręcić, bo miska jest przykręcona dziesięć niutonometrów do bloku silnika. Także trzeba potem ją dokręcić z odpowiednią siłą. No i to jest kolejny uchwyt od wiązki. Tutaj. Później kolejny uchwyt jest tutaj. To jest ten uchwyt. Pod tą śrubkę imbus piątka. I tutaj jest takie blaszane jakby korytko. I wiązka jest w środku, ale ona nie jest tam już przymocowana, po prostu jest wciśnięta. Także tak. Później idzie dalej. Tutaj. Eee, zaraz, zaraz, gdzie ona jest? Tutaj. Kurczę, nie wiem, czy to widać. Widać coś tam. O, to jest tutaj. Tutaj jest kolejny uchwyt. I tutaj jest, yy, nie tutaj. Tutaj jest kilka wystających takich gwintowanych e, elementów. Z karoserii one wystają. I teraz tak, pod ten uchwyt już są trzy. Jeden, dwa i tam jest trzeci. Te dwa, do tych dwóch jest przykręcona taka osłona termiczna, o ta. I to są te dwa, te dwa otwory. O. Ale też jest trzeci otwór tutaj. Ten otwór jest przykręcony śrubką o taką, na kluczyk osiem milimetrów. A te, i to jest o, otwór do tego klucza. Znajduje się e, tutaj. Zaraz, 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 czy to będzie widać? Aj, nie mogę się wrócić. Aj. Znajduje się tutaj. Tutaj. E, natomiast te gwinty wystające z nadwozia znajdują się tutaj. Jeden, drugi. Czyli trzeba odkręcić takie dwie nakrętki, o te dwie. Też kluczem ósemką. Kluczem, no tak, o ósemką płaską czy nasadkową. I to wtedy poluzi-, poluźnimy tutaj te dwie śruby, znaczy te nakrętki. Trzeba je zdjąć. Tą śrubkę trzeba wyciągnąć i wtedy jak tą blachę zdejmiemy, to będzie widać tutaj wiązka zakręca. O, tam. Aha, no i tak, tutaj między rurami będzie dostęp do tego trzeciego gwintowanego otworu. Nie, jejku, co ja gadam. Nie otworu, tylko tego gwintowanego pręcika wystającego z karoserii. Jego, a, nie będzie go widać chyba.
O tutaj. On jest, tutaj jest założona nakrętka na kluczyk ósemkę. Na ósemkę, tak. Nie, na dziesiątkę, kurczę, przepraszam, na dziesiątkę. I trzeba odkręcić to i wtedy poluzujemy ten uchwyt. Kurde, no nic tu nie widać. O ten uchwyt. Ten uchwyt podchodzi, no chyba nie akurat pod ten gwint. Jest następny. O tamten. Pod tamten. Nachodzi i nakrętka, to jest szóstka. Tutaj dokręca, ale już bez podkładki. Sama nakrętka. Dobra. Ja mam już teraz poluzowane tutaj na końcu zakończenia wiązki i tutaj jest tak. Żeby to dobrze zrobić, to tak. To normalnie jest zamknięte, o tak. Trzeba to, no najlepiej to wkrętakiem tu włożyć od boku i to się otwiera w tą stronę. I tutaj jest nakrętka z podkładką na klucz siedemnastkę nasadkowe. Trzeba odkręcić tą nakrętkę i wtedy mamy dostęp, to zwolnione mamy to oczko i tutaj jest jeszcze taka wtyczka bardzo podobna do, przepływ, do złącza przepływomierza i ma taki języczek tu od boku. Bo norma, o ten tutaj, ten. Normalnie to jest, jak jest na samochodzie, to jest to przekręcone o, jakoś tak do boku. Ja włożyłem wkrętak i po prostu, bo tam jest kiepski dostęp i to obróciłem do tej pozycji, wtedy można to odchylić. A miejsce, gdzie to jest zamontowane, jest oczywiście niewidoczne. O tam. Jedno i drugie. Także trzeba odkręcić tą śrubę kluczem siedemnastką, przekręcić tą obracaną blokadę na tej, drugi, na tej drugiej złączu i wtedy można to poluzować. No i pościągać te przyłącza. I potem już demontaż samej wiązki, to cofamy się z powrotem. I teraz tak, wyciągamy to do góry. O, jeszcze mam wszystko na miejscu, to pewnie jedną ręką nie dam rady, ale tak z grubsza pokażę. O, tutaj wysuwa się tą wiązkę. Tędy może tu wyprowadzę najpierw to. Ach, nie wiem, czy to ma sens, pewnie dwie ręce mi są potrzebne. No ale tak, z grubsza pokazałem, jak to się odbywa. Teraz trzeba po prostu wiązkę wyszarpać z samochodu, naprawić, a później zamontować. Dobra, tu mam wyciągnięte. Aha. A, no tak, bo nie pokazałem jeszcze jednej rzeczy.
Tutaj z wiązki, do tej wiązki jest włączony również dwa przewody do czujnika ciśnienia oleju. Przewody znajdują się w tym wężu. Wąż jest przypięty takim fabrycznym paskiem, opaską taką zaciskową tutaj. Wąż idzie dalej tędy. Tu jest kolejna opaska, kolejna opaska i jeszcze jedna tutaj i dalej idzie tam i tam jest jeszcze jedna opaska. Tak, i przewody dalej idą tam i do czujnika ciśnienia oleju. Złącze czujnika ciśnienia oleju jest dostępne od góry przy zdemontowanej obudowie filtra powietrza. Zaraz pokażę, jak tam się dostać. Ok. Tutaj jak nie ma obudowy filtra powietrza, to czujnik ciśnienia oleju to jest ten tutaj. I widać na nim wtyczkę. Zaraz wezmę światełko. To jeszcze pokażę, jak to wygląda. Trzeba zwolnić te wszystkie y, opaski. A, to jest to złącze. Teraz może spróbuję je zwolnić. Raz. Aż kurczę, jak tu jest wspaniale cokolwiek zrobić. No nie, nie dam rady. Będę musiał prawą ręką jakoś to zrobić. Dobra, jest. Idzie. I to jest tutaj. Sypie się oczywiście ten plastikowy wąż, wszystko się rozlatuje. Także ten wąż będzie wymieniony na nowy. Przewody będą nowe, przeciągnięte. No i tak, i teraz odepnę jeszcze te klipsy, no i wiązkę będę miał uwolnioną. To zaprezentuję zaraz całą wiązkę, jak to wygląda.